Skoro zwróciłem uwagę graczy Heroes Online, to ogłaszam, że sprzedam Poloneza, szczegóły w opisie. A tak poza tym to co ja robię ze swoim życiem? Przecież to jak stać godzinę w korku w symulatorze kierowcy ciężarówki. Widać, że czasem na studiach człowiek się wręcz desperacko nudzi wykładem, więc sobie gra na laptopie. Na czacie gry kilka razy była dyskusja, jak tu gada ubić samemu, ale to była dyskusja tylko w teorii, a z teorii w końcu trzeba by przejść do praktyki. Tutaj se patrzcie, jakie mam hiperartefakty. Wiem, że kicha jakaś, a nie hiper, bo szczerze to nawet nie przeczytałem tego, co one dają, jak nagrywałem, ani potem jak obrabiałem film. Trzeba było przez dłuższy czas robić misje dzienne na równinach i gildyjne zadania, które okazały się bardzo pomocne w zdobywaniu doświadczenia, żeby taki poziom zdobyć, by się próby mordu na gadzinie podjąć. Gildie miały po kilkuset członków, z czego grało może 10%, a reszta raz w tygodniu się logowała, żeby zebrać nagrody z zadań gildii. No teraz gildie są mniej liczne, za to więcej do gry wnoszą. Natomiast fakty są takie, że być może dałoby się ubić gada na mniejszym poziomie, na przykład 28, ale tu wchodzi w grę kwestia taka, mianowicie artefakty, zwłaszcza pradawne na 30 poziom, są jakościowo znacznie mocniejsze niż te zwykłe czy większe, znaczy określane jako większe na 28 czy 29 poziom, choć ja tu chyba nie bardzo mam te pradawne. Normalnie to ta misja polega oczywiście na uciekaniu i wykonuje się ją, ja wiem, no raczej przed 20 poziomem. Myślałem, że z tymi artefaktami się nie uda go pokonać, ale rycerz został doceniony dodatkowym ruchem w turze, co w sumie aż tak wiele nie zmieniło akurat w kontekście zabijania tego smoka, a ja do tego stopnia sądziłem, że się nie uda za pierwszym podejściem, że nie pozbierałem nawet kapliczek, jakby je pozbierać pewnie we wcześniejszej turze by się go załatwiło. Choć trzecia tura to i tak chyba całkiem nieźle, jeśli brać pod uwagę pierwszą tego typu próbę, udokumentowaną zresztą. No miała być nagroda w postaci renty królewny za łubicie smoka tak dużego, że jest aż stąd dotąd. Szczerze to nie wiem, czy w tym jakiś sens był, ale podejrzewam, że pewnie nie. Ciekaw jestem, ilu znajdzie się ludzi z nadmiarem wolnego czasu albo nie wiedzącym, co sensownego robić z życiem, którzy ten manewr smoczego mordercy będą powtarzać. Jakoś w pewien sposób świadomość, że dokonało się czegoś, może nie jako pierwszy, ale jako pierwszy się do tego przyznało filmowo, choć to obciach, daje pewną satysfakcję psychiczną, że udokumentowało się coś historycznego. To raczej zbyt wzniośle brzmi, jak na coś dotyczącego tylko jakiejś gry. No ale udokumentowane są przypadki kupowania przedmiotów w grach online za kwoty większe niż roczna pensja w Polsce. No to może jeszcze aż tak źle ze mną nie jest. Podziwu tym zabójczym czynem raczej nie wzbudzam, a jeśli komuś oglądającemu to przeszło przez myśl zdanie typu rany, ale koleś jest dobry, to mu jedno powiem, odejdź człowieku od komputera, wyjdź z domu, z ludźmi się spotkaj i może nie jest dla ciebie za późno. Tak bardziej konkretnie to udało się, bo kusznicy mają ognisty strzał. Czy łucznicy też go mają, to nie wiem i nie chce mi się sprawdzać, ale chyba tak.
A jakiś dureń wymyślił, że smok ma ujemną odporność na ogień, co daje jakiś ześwirowany faklodzik, który to przecież daje furtkę do akcji takiej jak ta. Atak ma z broni, czy tam od mocy w zwarciu, a nie od ognia, jak na smoka by mogło przystawać. Nie wiem, może jakiś upośledzony ten smok, że na ogień ma ujemną odporność. Na broń i łuki ma blisko całkowitą odporność, czyli się go nie ubije niebiankami, serafinami, przątkami, tkaczkami. Czy tam te odporności to ma na obrażenia w zwarciu i dystansowe od mocy. Jak dla mnie to trochę komplikują z tymi nazwami. Jest jeszcze możliwość spróbować z liszami, ale ich większy, choć nie zawsze względem kuszników, atak jest ograniczony jednak odpornością smoka. Po prostu pomniej go tłuką, ale za to mogą atakować co rundę i niekoniecznie z miejsca, bo po zmianie pozycji kusznik nie może już w danej turze oddać ognistego strzału. Generalnie chyba rekordem byłoby ubicie smoka w drugiej rundzie, dlatego że w pierwszej rundzie on jest za daleko, żeby zaatakowali go kusznicy, a lisze będą zadawały mniej niż kusznicy obrażeń prawdopodobnie, więc możliwość jest ubić go dopiero w drugiej rundzie najwcześniej. Tak dodatkowo po krótkości, to żeby przejść tą misję normalnie, trzeba 10 rund wytrzymać i nie stracić 3 oddziałów w tym czasie. Jakby mi 3 z 6 oddziałów kuszników skosił, to bym przegrał. I jak się przyjrzeć, to ci kusznicy z łuku strzelają, natomiast w zepsutej przystani, co jest przeciwnikiem na ziemiach światła, czyli niedługo po przejściu smoka, to kusznicy pustki mają, jak sama nazwa wskazuje, kusze i z nich strzelają, a nie z łuków. Trzeba sobie zabrać takie oddziały do misji ze smokiem, co mają dużo ruchu, czyli blaski chwały albo lamasy, bo są od 4. poziomu Rady Miasta, chyba że ktoś ma, to może wampiry lub gryfy, co są od 5. poziomu Rady Miasta. W porcie jest zadanie na kawalerów, to ewentualnie można użyć ich, bo choć mają mniej ruchu, to gdy nie zaatakują, to mają naprawdę sporo odporności. Są dwie opcje, albo brać to, co jest szybkie i ma mało odporności, po jednej nawet sztuce w oddziale, że jak zabije, a często i z pełnym oddziałem na jeden cios zabije ten oddział, to nie będzie tak bardzo szkoda, bo zginie tylko jedna sztuka. Albo brać full i ile wlezie w te trzy okna. Jak mają dużo odporności, to dwa ruchy będzie potrzebował na zabicie jednego oddziału, czyli zyskuje się na czasie. Tu jest więcej na ten temat, ale jest też mistrzostwo adnotacji, no i kij z tym. Ale cóż z tego wszystkiego, skoro ja już osobiście kilku graczy spotkałem takich, co fabułę zrobili nie przechodząc żadnej bitwy samodzielnie, tylko zawsze z pomocą. To już jest chyba lekka przesada, jakieś kalectwo umysłowe, aż wstyd, jeśli ktoś ma taki brak samodzielności. Niemniej jednak niektóre misje warto wykonać z kimś, tylko nie wszystkie, bo w tej grze najfajniejsze jest właśnie to, że można bitwy toczyć wspólnie z innymi graczami.